Szanowni Państwo, światło ma olbrzymi wpływ na nasz wzrok. Poprzez oczy dociera do naszego mózgu duża część sygnałów i bodźców ze świata zewnętrznego. To dzięki oczom jesteśmy w stanie docenić piękno otaczającego nas świata. Od światła również zależy nasze samopoczucie. Przebywanie w naturalnym świetle, również w połączeniu z ruchem na świeżym powietrzu, jest zalecane dzieciom. Gałka oczna rośnie wraz z całym organizmem. Dzieci w okresie intensywnego wzrostu są bardziej narażone na wydłużanie się gałki ocznej, które skutkuje przesunięciem wartości wady wzroku w kierunku minusów, czyli występowaniu, a także progresji krótkowzroczności. 1 mm wzrostu gałki ocznej to aż 3 dioptrii. Samopoczucie zależne jest m.in. od światła niebieskiego. Widmo światła niebieskiego od 400 do 450 nanometrów wytwarzane przez niskiej jakości źródła światła, w tym także monitory, smartfony, inne urządzenia cyfrowe, czyli tak naprawdę przedmioty, które otaczają nas codziennie, mają negatywny wpływ na powierzchnię oka, powodując jej zaczerwienienie oraz pieczenie. Światło wpływa także na produkcję melatoniny i to bez względu na nasz wiek. Melatonina to neuroprzekaźnik, na którego niedobór narażone są osoby, które zarywają noce, zwłaszcza siedzące do późna przy smartfonie, telewizorze, komputerze, pracujące na zmiany czy też często zmieniające strefy czasowe. Poziom melatoniny obniża palenie papierosów, nadużywanie alkoholu. Warto też pamiętać, że maleje on z wiekiem. Produkcja melatoniny zaburzają pochmurne i krótkie dni. Wtedy szyszynkę zaczynają wydzielać już wczesnym popołudniem, zaraz po zachodzie słońca, a szczyt produkcji przypada około godziny 2 w nocy. W efekcie jesteśmy senni po południu i wieczorem, a w nocy często budzimy się lub śpimy krótko. Zły sen sprawia, że organizm nie regeneruje się dostatecznie. Rozregulowuje się również metabolizm, co sprzyja m.in. tyciu. Światło to nie jedyny czynnik wpływający na zdrowie naszych oczu, ale jest jednym z ważniejszych, szczególnie jesienią i zimą w trakcie krótszych dni, gdy występuje niedobór naturalnego światła w naszej szerokości geograficznej. Panuje przekonanie, że światło sztuczne jest zawsze gorsze od naturalnego. Należy pamiętać, że nawet najlepszej jakości, o dobrych parametrach, niemigoczące oświetlenie sztuczne wpływa na nasz film łzowy. Rzadziej mrugamy, stąd bierze się także popularne uczucie suchych oczu, kiedy pracujemy przy komputerze lub zbyt długo przebywamy w pomieszczeniu. Nawet jeśli nasze oczy same nie mrugają tak często jak powinny, róbmy to za nie. Za każdym razem, kiedy pisząc coś na komputerze, naciskamy klawisz spacji albo inny przycisk, np. Enter, zamknijmy też na chwilę oczy. Górna i dolna powieka powinny schodzić się ze sobą tak jak zamek błyskawiczny. W trakcie długotrwałej pracy przed monitorem komputerowym stosujmy krople nawilżające dobrej jakości w celu nawilżenia powierzchni oka. W codziennej higienie narządu wzroku pomocna jest także zasada dziesiątek. Co 10 minut zerkajmy na przedmiot oddalony o 10 metrów, I patrzmy na niego przez około 10 sekund. Rozluźnienie akomodacji to praktyczne ćwiczenie, szczególnie wtedy, kiedy większość dnia spędzamy obserwując przedmioty oddalone od twarzy nie więcej niż kilkanaście czy kilkadziesiąt centymetrów. Komputery, smartfony, książki. Okulary przeciwsłoneczne z dobrymi szkłami pokrytymi filtrami UVA i UVB powinny być używane nie tylko latem, ale także w słoneczne dni zimą. Nie zapomnijmy o regularnych wizytach u okulisty. Do 40 roku życia zdrowe osoby powinny zgłaszać się na badania wzroku raz na 2 lata, po 40 roku życia raz na rok. Podstawowe badanie kontrolne powinno obejmować sprawdzenie ostrości wzroku, badanie przedniego odcinka oka, pomiar ciśnienia wewnątrzgałkowego i badanie dna oka. Może zostać rozszerzone o inne badania diagnostyczne, w zależności od decyzji lekarza okulisty.